W jednym z wcześniejszych odcinków powiedziałem, że zawsze pociągała mnie turystyka, natomiast podobały motocykle typu Naked albo Classic. I dlatego wybrałem właśnie BMW R1200R. Mówiłem też, że nie mam do niego trzeciego kufra, kufra Top Case. No ale teraz już mam i stąd ten filmik. To, dlaczego zdecydowałem się na oryginalne kufry, nadaje się na oddzielny film, ale jedno jest pewne. Moim zdaniem system kufrów bocznych od BMW do tego motocykla jest świetny. Jeżeli jesteście zainteresowani, to poświęciłem temu tematowi na moim kanale specjalny film. Dowiecie się z niego mniej więcej wszystko, co potrzebujecie na temat toreb, kufrów bocznych, a także sposobie ich montażu do motocykla. Dlaczego zdecydowałem się na kufer centralny? O ile na dłuższy wyjazd kufry boczne są w porządku, to zdarza się przecież, że są takie lokalne przeloty, kiedy nic się ze sobą nie bierze albo jeździ tylko wokoło komina. I chciałoby się na przykład wtedy schować kask albo kurtkę, albo zabrać coś ze sobą niedużego. W nomenklaturze BMW kufer centralny 28 litrów to top case dla BMW K27. Chociaż jak wynika to m.in. z nalepki w jego wnętrzu, jest on dedykowany tak samo do motocykli R800, tych na Rotaxie, poczciwego RTK oraz K28, K44, czyli motocykli K1200 i K1300 GT. To akurat jest ciekawe, bo płyty w tych motocyklach pod kufer centralny, nazywane przez BMW pomostem bagażowym, są nieco inne. Wygląda jednak na to, że jest tutaj pewna dowolność i pewnie gdybym postanowił zamontować do swojego BMW 49-litrowy kufer od poczciwego RTK, to też by mi się udało. Nie wiem, nie próbowałem, napiszcie, jeśli próbowaliście. Nowy top case 28 litrów można kupić za około 1430 zł. Na pewno cena robi wrażenie. Tym bardziej, że dotyczy wyłącznie kufra, a koniecznie jest przecież jeszcze wspomniany pomost bagażowy, czyli płyta wraz z bocznymi uchwytami i potrzebny jest też zamek z kluczykiem. To jedyne 116 zł. Interesujące, że tapicerowany element widoczny na kufrze od strony pleców kierowcy, a raczej pasażera, też jest opcją.
Kosztuje bagatela 315 zł, a wraz ze śrubkami montażowymi prawie 380. Mnie akurat potrzebny nie jest, bo żona ma własny motocykl i jeżdżę sam, ale jeśli ktoś jeździ z pasażerem, to dla niego, pasażera, ten wydatek myślę, że może mieć spore znaczenie. Do kufra przydałaby się oryginalna torba, której kupić już oficjalnie nie można. Szukając, udało mi się jednak namierzyć nowe, ale najtaniej za 495 zł. Szukałem oczywiście na eBay, można kupić gdzieś za granicą, mniej więcej w tej samej cenie, ale po doliczeniu kosztów wysyłki wychodzi drożej, a używanych brak. Przynajmniej mnie przez długi czas namierzyć się takiej nie udało. Ale do czasu, bo wychodzę z założenia, że w pewnych sytuacjach konieczna jest cierpliwość. Ale o tym zaraz. Wróćmy do kuferka. Problem z używanymi kuframi centralnymi jest taki sam jak z bocznymi. Tyle, że ofert jest jeszcze mniej. A jak już są, to często są połamane, niekompletne, powypadkowe, prawie zawsze brak jest zamka, a jak już jest zamek, nie ma kluczyka. A jak już jest komplet kufer plus zamek z kluczykiem, to sprzedawcy żądają cen jak za nerkę. Mnie po ponad roku udało się wreszcie znaleźć kufer z kluczykiem, zamkiem i jak widać nie zniszczony. Kosztował 1000 zł, co było ceną do negocjacji.
Napisałem do sprzedawcy, zaproponowałem 850 z wysyłką po jego stronie. Zgodził się. Zapłaciłem i 2 dni później kufer miałem u siebie. Do kufra przydałaby się jeszcze torba, ale rynek używanych tego typu akcesoriów jest jeszcze szczuplejszy niż kufrów. Wreszcie jednak udało mi się namierzyć pewną ofertę. Była jednak dość enigmatyczna, bo zatytułowana Torba motocyklowa BMW. I tyle. A w ofercie tylko dwa zdjęcia, do tego mało czytelne. Z wcześniej oglądanych ofert mniej więcej wiedziałem, jak wkład do Top Case wygląda i ta torba z ogłoszenia była bardzo, bardzo podobna. No ale BMW to BMW i u nich części potrafią różnić się naprawdę detalami. Zadzwoniłem do pani sprzedającej, ale była w stanie mi powiedzieć tylko tyle, że torba jest od motocykla w srebrnym kolorze. Zaryzykowałem. Zapłaciłem z wysyłką niecałe 80 zł. Pasuje. Brak paska na ramię, ale pasuje. Na koniec jeszcze jedna uwaga, bo na motocykl z kuframi inaczej, odrobinę inaczej się wsiada i z niego zsiada. Trzeba się tego nauczyć i pilnować, szczególnie jeśli nie jest się wysokim riderem, jak w moim wypadku. Wsiadajcie i zsiadajcie, kiedy motocykl stoi na bocznej stopce. Będzie wtedy bezpiecznie. Moja BMK z kuframi odrobinę inaczej. Mam wrażenie, że przyjemniej się też prowadzi. Napiszcie, jak jest u Was, co o tym myślicie.
To tyle na dziś. Lewa w górę.